Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Idę dzisiaj z buta. Zobaczcie, jaka sytuacja. Idę z buta i szukam sali. Samochód zaparkowałem tam koło cmentarza. Właściwie zostawiłem na drodze. Mam nadzieję, że mi go nie schaltują przez tą chwilę. Idę obczaić, bo chyba tutaj jest sala, ale tu jest wszędzie rozkopane, bo tu wszędzie robią drogi. I ja nie wiem, jak ja mam tutaj dojechać. Zobaczcie sobie. Idę teraz przez środek, przez środek boiska, czy tam stadionu. Idę zobaczyć, pytałem się już wszystkich ludzi dookoła i wychodzi na to, że tutaj, ale nie chcecie wiedzieć, gdzie ja jechałem, przez jakie błota. I jadę już, kurczę, błocisko i, i, i w ogóle ani zawrócić, ani nic. I nagle droga zasypana, ktoś wysypał hałdę piachu i, i droga zasypana, musiałem cofać, jechałem chyba z kilometr na wstecznym. Ale to chyba tutaj, o zobaczcie, jest sala wiejska w Klępsku. Dobrze. Wszystko git, to tutaj, tylko teraz jak ja mam dojechać? O, widzicie tam Pacyfikę, tam, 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 tam na końcu. I teraz nie wiem, ja chyba będę jechał przez te boisko. Chyba będę jechał przez te boisko, bo jak ja tu mam inaczej dojechać? No o, zobaczcie, tu też w bramie wysypana górka piachu i się nie da przejechać. I tam dalej było dosłownie to samo, bo ja gdzieś tam przez pola jechałem, przez park, koło stawu jakiegoś. Nie, tędy nie przejadę na pewno. Tędy nie przejadę na pewno, więc no muszę jechać chyba przez te boisko. Muszę przez te boisko pojechać. Nikt mi się tam nie kręci przy samochodzie? Nie. Ale tu jest jeszcze jakaś droga, może tędy? Idę zobaczyć tędy. Może tędy przejadę jakoś. Tego jeszcze nie było, żebym tak chodził i szukał dojazdu. Nie, tędy chyba nie. Nie, nie ma co. Muszę jechać po prostu środkiem, środkiem tego boiska. O, tam widzicie Pacyfikę, to idę po nią. Przejadę środkiem boiska i tyle. Jak nie ma innego dojazdu, to trudno. Dobra, do zobaczenia za chwilę tutaj na sali. No to jestem, dojechałem, tak sobie tutaj zaparkowałem. Czekam teraz na, na panią sołtys, najprawdopodobniej będzie pierwsza.
Podjechałem sobie, no jak miałem czas, to podjechałem sobie tutaj równiutko pod schody. Także, także mam fajnie poszykowane do wnoszenia. Mam nadzieję, że tędy będę wnosił. No, także czekam tylko, aż otworzą drzwi, bo na razie wszystko pozamykane. No i, i zaraz będę szykował. O, zobaczę sobie, czy tutaj się nic nie poprzewracało. O, flaszeczka jak zwykle przewrócona, a reszta, reszta jest ok. Dobra. Mówię wam, szkoda, że nie nagrywałem, jak jechałem przez te knieje, <laughs> bo drogi pozamykane i kurczę, musiałem objeżdżać. Tam gdzieś nie, to nie było tutaj jakoś daleko, to już by było blisko, ale, ale no było zasypane, zasypane drogi, nie można było przejechać. Dobra, najważniejsze, że jestem. Tam mi pan na cmentarzu podpowiedział, że, że to tutaj. Także, także udało się dojechać, no i teraz już tylko czekam i, i zaraz zaczynam pracę. No to lecimy z koksem. Zaraz sobie pownoszę wszystko i... Kurczę, tak się udało podjechać pod te schodki, że spróbuję zabrać kolumny bez dźwigania. Od razu wózeczkiem. Jak myślicie, pójdzie? Musi. Jest. Tak by mogło być zawsze, nie? Bez schodów. I że sobie można podjechać.
Nie, nie, dziękuję. Nie. Ja już zdążyłem zjeść obiad w domu. No. Przed samym wyjazdem. <laughs> Dobra, z przyczepki to na razie wszystko. Weźmiemy jeszcze głowy z bagażnika i będę miał wszystko w środku. Co ja tam jeszcze mam w bagażniku? Oprócz głów. Aha, komputery jeszcze. No. Dobrze. Fajnie, fajnie, że nie trzeba na piętro wnosić gdzieś tam po schodach. I że też jest zaraz za drzwiami. Zaraz za drzwiami, także nie muszę gdzieś tam daleko biegać z tym. Także drogę już widzieliście. O. No to z głowami pójdę sam, będzie szybciej. Szykuję, szykuję. Kratownicę już mam ustawioną. Jedną kolumnę już tam sobie ustawiłem. Drugą dam tutaj. Tutaj mam jedno gniazdko. A tutaj, o tam, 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 tam. Tam jest drugie. To tam sobie dam oświetlenie chyba. A może nagłośnienie. Zobaczę jeszcze. Tak, chyba tak będzie bardziej pasować. Tam dam światła, a tam nagłośnienie. Dzień dobry.
No, samochód już sobie przeparkowałem tutaj na bok, żeby tu nie stać przed drzwiami. Do zrobienia jeszcze tylko uplighting, reszta już jest. No, właśnie odniosłem głowy. Już mam praktycznie wszystko załadowane w przyczepce. Jeszcze ostatnie rzeczy tylko biorę. Ostatnie walizeczki praktycznie. Jeszcze jedna skrzynka. Okej, wszystko przypięte. Dobra.
Okej. Jeszcze tylko szybki obchód i można spadać. No, to obchód zrobiony, ruszam właśnie, wyjeżdżam spod sali. O, w lustereczku salę jeszcze widać. W tym lustereczku widać jeszcze przyczepkę. Chwila, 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 gdzie ja tutaj mam jechać? Hmm. Bo ja muszę wyjechać przez środek stadionu, tak jak, tak jak wjechałem, tak muszę wyjechać, bo jest remont drogi i niestety nic innego nie wymyślę. Jeszcze ostatni rzut okiem na rzut oka na salę. Przyczepka w lustrze jedzie? Jedzie, pewnie, że tak. Dobra. No nic, trzymajcie się, ja mam jeszcze godzinę drogi do domu, jak dobrze pójdzie, jak nie będzie się nic blokowało, nie pojadę za żadnym zawali drogą, to mam jeszcze godzinę równą do domu. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!